Boże Narodzenie jest w prawosławiu jednym z dwunastu tak zwanych wielkich świąt, a także jednym z czterech spośród nich, które jest poprzedzone postem. Trwa on czterdzieści dni. Post kończy się Wigilią. Święta trwają trzy dni, nie licząc wieczoru wigilijnego, aby w ten sposób podkreślić udział Trójcy Świętej w dziele zbawienia.
Dzisiaj mamy święto Bożego Narodzenia prawosławne według kalendarza juliańskiego. Opłacało się czekać, ponieważ za drzwiami świątyni iście zimowa pogoda. Święta Bożego Narodzenia według kalendarza juliańskiego obchodzone są siódmego, ósmego, dziewiątego stycznia. Są to trzy dni świąt. Pierwszy dzień świąt jest to Boże Narodzenie, drugi dzień świąt jest to pamięć, zebranie w cześć Matki Bożej i trzeci dzień świąt jest to pamięć świętego pierwszego męczennika Stefana.
Pierwszego dnia świąt obchodzi się Narodzenie Jezusa w Betlejem, a w cerkwiach odprawiana jest liturgia świętego Bazylego Wielkiego. Jak wierni obchodzą to święto?
Uczestniczą w nabożeństwach, przystępują do świętych sakramentów, a następnie z rodzinami w domach oczywiście spędzają czas.
W Legnicy przy prawosławnej cerkwi również odbyły się jasełka w wykonaniu grupy uczniów z ukraińskiego liceum.
I zbieramy pieniądze na naszą studniówkę po prostu. To jest taka nasza tradycja od wielu lat już powtarzana, że y, z roku na rok klasa maturalna zbiera się, żeby właśnie wystąpić jako wertep, tak my to nazywamy, czyli jasełka, i właśnie zebrać pieniądze na, na naszą studniówkę. Tutaj e, dzisiaj właśnie się zebraliśmy, żeby e, właśnie przyszliśmy do cerkwi prawosławnej, tu mamy wystąpić w świetlicy dla, e, dla wiernych.
Wieczorem o godzinie siedemnastej w cerkwiach odbywają się nabożeństwa Wielkiej Wieczerni, po których wyruszają kolędnicy. Zamiast szopki niosą ogromną, ręcznie zrobioną gwiazdę, nieodłączny i jedyny atrybut prawosławnych kolędników.